O poszerzeniu Wołoskiej marzyli od lat mieszkańcy Mokotowa i nie tylko. Prace rozpoczęły się w ubiegłym roku, ale inwestycja obejmuje nie tylko budowę drugiego pasma jezdni. Muszą zostać przebudowane również skrzyżowania. Tu na krzyżówce z Odyńca powstanie rondo. Właśnie rozpoczęto roboty. Przez pewien czas jezdnia zostanie zwężona i trzeba się będzie pomęczyć. Część Wołoskiej stanie się do maja jednokierunkowa. Przekładane są wszystkie instalacje. Wkrótce pora na tory tramwajowe. Wtedy pojawi się komunikacja zastępcza. Zainteresowanie cyklem warsztatów dla rodziców Wiem, co jem jest bardzo duże. Kampania przygotowana przez Centrum Komunikacji Społecznej Miasta przy współpracy między innymi z naukowcami z Wydziału Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji SGGW w Warszawie ma za zadanie przybliżenie rodzicom zasad prawidłowego żywienia dzieci, zarówno w domu, jak i w szkole. Druga część spotkania to warsztaty dla dzieci. Pod opieką specjalistów najmłodsi mają szansę przygotowania zdrowych i smacznych posiłków. Omlety z warzywami i ziołami, racuchy, mleko migdałowe czy ryż z orzechami. Smakowało wszystkim, dużym i małym. W Muzeum Narodowym z okazji 150. rocznicy urodzin wystawa 150 prac jednej z najsłynniejszych polskich malarek Olgi Boznańskiej. W salach muzeum prace z różnych okresów twórczych artystki, przede wszystkim portrety, obrazy, dzięki którym zdobyła największe uznanie świata. Na wystawie można zobaczyć dzieła wypożyczone z 19 polskich muzeów, 9 zagranicznych i 35 kolekcji prywatnych. To unikalna okazja. Fascynująca jest również możliwość konfrontacji malarstwa Boznańskiej z obecnymi na wystawie obrazami Velázqueza, Maneta, Carriera, Whistlera czy japońskimi drzeworytami. Na otwarcie drzwi w Teatrze Polskim czekała kolejka. Tym razem nie chodziło o bilety, tylko o kiermasz teatraliów organizowany dwa razy do roku. Samych kostiumów było około 400, ponadto rekwizyty, programy i inne teatralne przedmioty z duszą.
Kostiumy z takich spektakli jak Igraszki z diabłem, Sen nocy letniej czy Wesele cieszyły się ogromnym powodzeniem. Kolekcjonerzy, miłośnicy niezwykłych strojów i rekwizytów mieli używanie. W krótkim czasie wiele rzeczy znalazło nowych właścicieli. Na kolejną międzynarodową wystawę zaprosił koty, tym razem na Stadion Narodowy, elitarny klub kota rasowego. Przybyło około 300 przedstawicieli kociej arystokracji. Pojawiły się koty syberyjskie, norweskie leśne, brytyjskie krótkowłose, rosyjskie niebieskie, ragdole, majnkuny, persy. Podejrzewamy też, że przemknęło się kilka polskich dachowych. To międzynarodowe towarzystwo oceniali sędziowie z 8 krajów. Wszyscy dość dobrze się bawili.
www.um.warszawa.pl.